Siemaneczko, cześć! Zrobimy sobie dzisiaj ranny spacerek po podwórku. Co tam rośnie, jak tam się zmieniło u roślin, u kwiatów. A zaczniemy sobie od brugmansji, która się wczoraj wieczorem pięknie otworzyła. Teraz na dzień się zamyka. Tu kolejny kwiatuszek wychodzi, widać pomogło, oprysk na przędziorki. Zadziałało. Tutaj zobaczcie, tamarillo już jest ładne, wysokie, eleganckie. Obok kanny kwitną. Zobaczcie, jakie przepiękne kwiaty. Kanna. Tutaj kolejne brugmansje. Naprawdę pięknie teraz się prezentujące fuksje. Ta troszkę mniej, bo już zaczyna przekwitać. No i bugenwilla. Proszę, jak się ładnie odnawia krzewik. Także tutaj w okolicach altany tak się mają roślinki. Przejdziemy sobie teraz dalej. Zobaczymy, jak się mają eukaliptusy. O, tutaj fuksje, zobaczcie. Pięknie. Wariegata jak pięknie się wybarwiła, ile ma kwiatów. Ale niektóre, zobaczcie, na przykład ta, coś się tu jakiś grzybowy temat atakuje. Ta też już widzę, coś, jakieś zmiany na liściach się pojawiają. Chyba trzeba będzie coś zapodać. Obok lantany przepięknie kwitnące. Eukaliptus citriodora przesadzony do nowej doniczki 60-litrowej tym razem. Tutaj eukaliptus globosus, czyli gałkowy, przesadzony do 100-litrowej. Oczywiście pokażę Wam zaraz zdjęcia, jak wyglądał system korzeniowy i jak to wszystko podczas przesadzania się prezentowało. No i tu dalej lantana, kolejna, tu kolejne dwa eukaliptusy, które przesadzałem specjalnie. Nie są one wsparte żadnym pieńkiem, żeby się wzmacniał ich główny pęd. Tego chyba jednak będę musiał przywiązać eukaliptusa To jest eukaliptus ficifolia z takimi grubymi, skórzastymi liśćmi. Jego będzie trzeba przywiązać niestety, bo on ma dość miękki ten pień. W Waszyngtonie robusty całkiem spoko rosną, ale przejdziemy sobie teraz do drugiej strony. Tutaj eukaliptusy Erythrocorus. Ładne liście, też już w nowych donicach większych wsadzone, bo były w małych, o takich jak właśnie ten Citriodora. Na niego jeszcze będę musiał poczekać z przesadzaniem, bo po prostu nie mam na razie doniczek już dużych. Obok Tetrapanax. No to już jest ładny listek, a to już idzie następny i jeszcze następny, także do końca lata myślę, że całkiem sporo urośnie. Oleander przepięknie kwitnie, szkarłatka już w owockach. Tutaj kwitnie ładnie. Naprawdę fajna roślinka. Bambus wypuszcza tutaj boczne pędy. Ten on pęd tak bada. Ja się dowiedziałem, że on bada otoczenie i dopiero wyjdzie na wiosnę, także zobaczymy, jak to będzie dalej rosło. Tutaj bawełna. Już widać, że się kwiatuszek otwiera i dzisiaj po południu prawdopodobnie będzie rozkwitnięty. Zobaczcie sobie na rącznik, ile ma nasion, po prostu niesamowita ilość. Bardzo w nasiona idą te rączniki w tym roku. Tutaj kanna z nasionek, też fajnie sobie radzi. No i tutaj kufliki, kufliki, kufliki. Mówiłem, że będą kwitnąć, ale chyba jednak to były zaczątki pędów nowych. Jednak chyba jeszcze nie tak szybko. Tutaj pieprz brazylijski, który mi ktoś niedawno złamał. Gałązkę udało mi się ukorzenić w wodzie, normalnie w wodzie. Podobnie rzecz się ma z kuflikiem. Ułamana gałązka wsadzona do wody i normalnie się ukorzenia. Tutaj jeszcze melia, pomarańcza, cytrynka. Tam jeszcze czyściec wełnisty, tu eukaliptusy, pauciflora, parę brugmansji, tam sobie rośnie liwistonia chińska. Że widzicie, ładnie się to na razie prezentuje. Jeszcze pójdziemy na chwilę do środka, do ogródka. Zobaczymy, jak tam wygląda sprawa. A tutaj żmijowce.
Naprawdę ładnie. Krzaczury się wzmocniły porządne. Już korzenie pewnie przerastają. A jak już przerastają, będzie trzeba niedługo przesadzić do większych donic. Albo zostawię je na razie w tych doniczkach na zimę, a później wiosną je sobie przesadzę. No i tutaj, jak widzicie, na, że tak powiem, kwarantannie są fuksje, ponieważ za gorąco miały na parapecie okiennym i trzeba było je takie bardziej zacienione miejsce przenieść. Tu kolejny tetrapanax, też już fajne liście. Tu jest tych sadzonek raz, dwa, trzy, no jest ich sporo. Z takiego jednego kabla poszły boczne odrosty, także będzie ich całkiem sporo. Figa, trzy sztuczki wsadzone w większe doniczki. Jeszcze niech się trochę wzmocnią i gdy temperatura będzie bardziej korzystna, pójdą w grunt. I oczywiście wilgotność. Tutaj, jak widzicie, poziomeczki, sadzonki już zaczynają kwisnąć, także niedługo się je przesadzę na miejsce docelowe, no ale to muszę poczekać, aż się zrobi nieco wilgotniej. No i tutaj jeszcze rodziny Mariusza sobie stoją. Tutaj lawendy z własnego wysiewu, sadzoneczki małe, które kupiłem. Fajnie to wszystko rośnie. Bambus. Ta fragezja, zobaczcie, jak dużo odrostów puszcza. Bardzo się zagęszcza. Bardzo. Po przesadzeniu po prostu bujnęła i mnóstwo odrostów puściła. No i tutaj jeszcze taka bidna sadzoneczka tego ketmi syryjskiej pewnie już się przekorzeniła, albo i nie. Nie, jeszcze nie. Także przechodzimy do namiotu foliowego. Zobaczymy, co się tam dzieje. Jak wygląda sytuacja wewnątrz. Sporo roślinek wyniosłem ostatnio. I tu zobaczcie, pomidor indygo. Jakie to jest długie grono. To jest cały czas to samo grono. Tu się kończy. Tutaj to dolne. Ale pomidorki, papryki oczywiście też się mają dobrze. Są owoce. Zobaczcie. Tak. Fajne papryczki. Nie ma co narzekać. Tutaj jest tego troszkę. Tych papryk będzie. Naleczę jak znalazł. Bakłażany też są fajne. Tutaj zobaczcie, ile papryk nawiązane.
Także będzie fajnie. No ale nie o tym tylko, bo tutaj mamy bananki. Musa acuminata Grand Nine. Z pięknymi przebarwieniami. Nie jest to jakiś wielki okaz. Tutaj mam do oddzielenia jeszcze boczne odrosty. Tutaj Dwarf Cavendish. Cavendish po prostu przepięknie się przebarwił. Też będzie full odrostów do oddzielenia. A tutaj są młode odrościki od tego Cavendisha. Przesadziłem je do 6-litrowych doniczek. Widzicie, jest tego troszkę, tych Cavendishy. Tutaj karandy, mimozy, opuncja, mikrodazys, juka, nie rostrata, tylko to jest rigida. Tutaj jeszcze te dragonfruity. Czy jest tego troszeczkę? Tutaj sobie nowości rosną. Nowości, czyli w tym przypadku to jest Leptospermum continentale, czyli tak zwane drzewo herbaciane. To, z którego się właśnie olejek herbaciany pozyskuje. O dziwo nie jest on pozyskiwany właśnie z tej właśnie Camellia sinensis, czyli z herbaty, tylko właśnie z tego drzewa herbacianego. To jest roślina należąca do rodziny Myrtaceae, czyli tak jak wszystkie eukaliptusy, kufliki i tak dalej. I też blisko z nimi spokrewniona i bardzo podobnie do nich kwitnie. Widzicie, troszkę tych roślinek mam. Mam nadzieję, że się ładnie podrosną do jesieni i do zimy. Tutaj mam jeszcze Melanoleuca mesophylla. To jest tak zwana manuka. Nie wiem, czy słyszeliście kiedyś takiej roślinie. Też podobne ma kwiaty do kuflika. Też roślina pochodząca z antypodów. Także oby rosły jak najładniej i jak najszybciej do jesieni się wzmocniły. Też, co jest ważne, rośliny są odporne na przymrozki, więc jak najdłużej będą mogły przebywać na dworze, mam nadzieję. No nie wiem, czy takie małe sadzonki wytrzymają, ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Tutaj zobaczcie, leukokazja gigantea już kręci listeczka następnego. Tutaj kolokazja Black Stem też idzie listek. Tutaj odratowywany przeze mnie skoszony Ensete glaucum. Tu taką dziurę miał, ale jak widać wypuszcza liścia, kręci, także będzie żyć. Tutaj jeszcze jest Xanthosoma sagittifolium.
Ładna sadzoneczka też już wypuściła liścia tego o, środkowego. No i tutaj przepiękna kanna Stuttgart. Ładnie wypuszcza liście, to już jej drugi liść tutaj. To jest ta właśnie od Zibiego kanna. No i tutaj jeszcze od Zibiego Ensete Superbum. Też sobie ładnie radzi. Muszę zobaczyć, czy czasem nie ma przędziorów jakichś. O! Przędziory. Zaraz będzie trzeba umyć roślinkę. No i tu jeszcze chyba to będzie kolokazja esculenta. Tak mi się wydaje. Też już puszcza liścia. O, widać. Ale dobra, nie o tym tylko. Tutaj mam jeszcze dwie piękne roślinki. Myślę, że każdy miłośnik egzotyki wie, co to jest. A są to Dieffenbachie. Obok też tutaj te właśnie roślinki australijskie w różnych wydaniach, te Leptospermum, melanoleuki, tutaj jeszcze juki, Hesperiuki, tutaj jakieś nieznane mi z rośliny bobowatych dwie roślinki ładnie kwitnące. Tutaj sadzoneczki opuncji figowej. Będzie ich troszkę, parę sztuczek. Będzie się czym podzielić. Tutaj juki brevifolie, juki rostraty. Tutaj eukaliptus, ale eukaliptus tęczowy, czyli deglupta, też fajnie rośnie, zaczyna się krzewić. Dobrze mu tu widać jest. Tutaj zasiałem bananki wczoraj. Miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie jeszcze. Dracena Draco. Tutaj wysiane przeze mnie eukaliptusy i kufliki jakiś czas temu. Coś wschodzi, coś wyłazi. Nie wiem, czy to jest to, co mnie interesuje. Tutaj w przypadku tego eukaliptusa preniana, ten taki czerwony, co tu widzicie, to raczej będzie na 100% eukaliptus i tu w przypadku tych kuflików też, ale w przypadku innych to nie wiadomo, czy jakieś chwasty nie wyłażą. Eukaliptus pauciflora. Zwykły, klasyczny eukaliptus pauciflora ładnie sobie radzi. Agawy również radzą sobie świetnie. Aloes uzbrojony podobnie. Proszę bardzo.
Tutaj też ładnie roślineczki sobie radzą. No tutaj coś uschło. Tu jeszcze pieprz. No i tu mam jeszcze ukorzenianie się bambusów z badyli, ale z tego chyba nic nie będzie. No i Eukaliptus pauciflora var nipophylla. Oby rósł jak najładniej i żeby dobrze się ukorzenił, a będzie z niego fajna, fajna roślinka. Także tak się ma sytuacja na podwórku, w namiocie foliowym i w okolicach. Trzymajcie się cieplutko, cześć!